Siema, tu cRUSH i zapraszam Was na gameplay z Call of Duty Black Ops tryb Sharpshooter, po polsku strzelec wyborowy. Co to znaczy strzelec wyborowy? No dobra, to było trochę głupie, ale witam wszystkich teraz już na serio. Tutaj cRUSH na czymś zupełnie innym. Tak, to jest już ostatnia przeprowadzka. Mam nadzieję, że już nie będę musiał więcej tego robić w życiu, bo troszeczkę to też mi usrywa życie z tym przełączaniem się między tymi kanałami. Ale <clears throat> temacik mam dzisiaj dosyć fajny dla Was, bo ostatnio obejrzałem trochę więcej filmów na temat Call of Duty Black Ops dwa, na które bardzo czekam i myślę, że to będzie dosyć dobra część, ale to nie jest o moich odczuciach, a o tym, co zauważyłem. Po pierwsze, do multiplayera wracają moje ukochane, ulubione Glocki Akimbo. To znaczy, nie są to Glocki Akimbo, nie, to są Beret. Chwila, moment, nie, nie, bo większość mówi Baretta i mi to myli, jak oglądam filmy innych zacnych komentatorów polskich, jeżeli takich można nazwać, bo ktoś, kto popełnia błędy w tak prostym słowie, to nie powinien się nazywać komentatorem, ale to jest sprawa sporna. I obejrzałem, i to były Beretty. Beretty M dziewięćdziesiąt trzy R Akimbo w trybie automatycznym. Trochę mnie to, że tak powiem, przestraszyło, bo przeszedłem przez całe Modern Warfare dwa, walcząc z tymi glockami, że tak ujmę, a tu nagle ktoś wrzuca sobie do gry <clears throat> tak jakby jakieś tutaj klony tych broni. Troszeczkę mnie to martwi, ale miejmy nadzieję, twórcy zapowiadają, że gra będzie bardzo zbalansowana. Miejmy nadzieję, że nie będzie też miała laga, bo jak widać ci, co grają w Black Opsa aktualnie na konsoli, nie wiem jak to jest na Xboxie, bo wiem, że na P C to jest strasznie, bo grałem na P C kiedyś i wiem też, że na P S trzy ten lag jest dosyć duży i to naprawdę potrafi czasami dość mocno utrudnić grę. Będziecie to widzieli na innych gameplayach, także na T V Arcade, które wrzucam dość często. Tu postaram się, żeby to maksymalnie było dwa na tydzień, ale jeden na tydzień to już będzie takie minimum. Głównie będzie Black Ops, czasami inna giera, bo ostatnio troszeczkę lepiej mi idzie na konsoli, chociaż ci, co ze mną gadają cały czas, to twierdzą inaczej, bo krzyczę na każdego laga. Ale o czym ja mówiłem? O tym, że, aha, tak, internetowe połączenie w Black Opsie potrafi czasami nieźle dosrać życie. Jak powiedziałem, nie wiem, jak to wygląda na Xboxie, wiem natomiast, że na P S trzy, jeżeli źle połączy do hosta, stanie się jakiś przypadek, nie wiem, trzęsienie ziemi nawiedzi serwer, to zapomnijcie o dobrym połączeniu. Jeżeli natomiast traficie dobrze i jesteście hostem, mam taki gameplay, gdzie jestem hostem, co prawda też nie jest to jakiś super wybitny gameplay, bo ja sobie postawiłem K D ratio dwa i staram się tego trzymać. Jeżeli będzie mi szło lepiej, to sobie zwiększę tą poprzeczkę, ale na razie to wystarczy, żeby sobie pooglądać. Jeżeli połączy was słabo do tego hosta, no to macie przewalone. Jeżeli dołączy was do mnie, to będziecie mieć przesrane, bo host w tej grze, zacytuj tutaj, zacytuję tutaj innego komentatora, kto jest hostem w Black Opsie, jest Bogiem. Możecie się domyślić, kto to powiedział.
Ale to jest prawda poniekąd, bo tak naprawdę system hostów to jest troszeczkę słaba rzecz, która nawiedziła serię Call of Duty. Ja pamiętam, że grając w Call of Duty dwa, gdzie to były serwery dedykowane, to chyba też było na konsolę Xbox, ale ten zwykły, standardowy, to jakoś tego laga nie było. Ci, co mieli słabego neta, po prostu mieli słabego neta i im to przeszkadzało w grze, a nie tym, co mieli dobry internet i coś grali. A teraz troszeczkę się to zmieniło i tak naprawdę ci, co mają gorszy internet, grają lepiej, bo nie można ich trafić. I to jest dosyć ciężka sprawa, kiedy człowiek wbija sobie jakiś wysoki killstreak i nagle się <clears throat> okazuje, że tak naprawdę on go nie wbił, bo ktoś, że tak ujmę, przeniósł się w inną czasoprzestrzeń i zlagowało go. A to naprawdę jest upierdliwe, kiedy się widzi, jak ktoś, kto ma te dwie kreski, czy tam jedną, wygrywa z nami, którzy mają na przykład kresek cztery. To się zdarza rzadko, ale są takie sytuacje i to naprawdę nie jest, nie jest nic wesołego, więc miejmy nadzieję, że w Black Opsie dwa ta sprawa będzie troszeczkę rozwiązana, bo to naprawdę przeszkadza w grze tym, co się starają, a ułatwia tym, co tak naprawdę nie umieją grać, tylko mają ten gorszy internet, bo to można się kłócić, Black Ops to jest naprawdę świetna gra, ale ma też swoje wady, jak każda rzecz zresztą. Ale tutaj y, tryb Sharpshooter, walka o pieniążki, tak zwane cod pointsy. Bardzo mi jest przykro z tego, że to nie wraca, bo <clears throat> podobało mi się dosyć to, że można było sobie kupić wyposażenie zamiast je po części odblokowywać. A teraz zrobili tak, że znowu będziemy musieli odblokowywać rzeczy, a nie, że tak ujmę, na nie zarobić. To troszeczkę moim zdaniem jest głupie, ale nie było to źle w Call of Duty cztery, gdzie nie było tej kodowej waluty i też nam się fajnie grało. Ale tutaj <clears throat> gameplay się kończy, trzy sekundy. Ja się z wami pożegnam na dziś. To był cRUSH. Już na swoim własnym kanale, nie na kanale T V Arcade. Zapraszam was na kolejny film, do subskrybowania, lajkowania, jeżeli wam się podobało, dislajkowania, jeżeli wam się nie podobało, a jeżeli wam się nie podobało, to napiszcie czemu. Na razie.